Wycinam stare kondensatory, bo wylutowywać to się nie opłaca. I ten dosłownie, o widzicie, on teraz dosłownie wyciekł. I to jest przykład, co dzieje się z elektrolitycznymi, o, wyciekł, kondensatorami po 20 latach. To jest 360 w ogóle po serwisie autoryzowanym, płyta główna dawno do wyrzucenia. <laughs> I Microsoft takie coś, taką kupę topnika chyba zostawił. Chyba że ktoś później jeszcze zostawił. Tak się to wygrzewało jakimiś choderami w piekarnikach i tak dalej. No ale niektóre kondensatorki tu mogą być dobre. Miernikiem pojemności pomierzę, zobaczę. No niektóre nie, bo widać, że się wylewają. Tylko o czym tutaj ten filmik? No w tym, jak to się nazywa? W PlayStation 1 na przykład, tak? Mamy kondensatory elektrolityczne, na przykład w wersji, no tej z tym audio takim świetnym, nie? Takiej dość legendarnej, co po prostu jest świetnym odtwarzaczem audio i płyt CD audio. No to pierwsze, co trzeba zmienić, to właśnie kondensatorki. Najlepiej z elektrolitycznych na jakieś zupełnie ceramiczne, na przykład zupełnie inne, nie? No ale no niestety PS3 miała lepsze kondensatory, chociaż chyba sekcja zasilania z chipów PS2 miała też elektrolityki, nie wiem, niech mi ktoś powie. No ale to jest pierwsza rzecz, która się zużywa po latach, standard, niestety. Plomba, nie plomba, to trzeba wymienić.